Bardzo mocno wpunktowujesz to, że się tam mega szanuje starsze osoby i kobiety w ciąży. Znaczy mega szanuje, przepuszcza w kolejkach, no i się jakby da...
Takie jest prawo.
A to jest w prawie.
Takie jest prawo. To jest prawo.
Jak...
Na, tak, w każdej kasie, w każdym miejscu, gdzie jakby może stworzyć się kolejka, jest napisana, tak jest taka karteczka, jest napisane według prawa takiego i takiego osoby po sześćdziesiątym piątym roku życia, faceci, kobiety po sześćdziesiątym, kobiety w ciąży, kobiety karmiące i kobiety, osoby niepełnosprawne i kobiety z dzieckiem do dwóch lat na ręku bez kolejki.
No coś ty. Wow. Mhm.
I to nie jest tak, że bez kolejki do, nie wiem, do supermarketu w sensie takiej długiej, co się stoi i tak dalej.
Mhm.
Na przykład w supermarkecie jest kolejka po ser. I też już jakby i, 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 i to jest super.
Wow.
Oni mają naprawdę super podejście, fantastyczne do dzieci, do kobiet w ciąży, celebrują to bardzo. I ym, nie wszyscy lubią, jak się dotyka czy dziecko, czy kobietę w ciąży i tak dalej. Natomiast no tam po prostu trzeba podejść do tego, że będzie się głaskanym po brzuchu i będą, będą, tak, będą podchodzić i brać brzuszek i mówić, Boże, żeby to się dziecko pobłogosławione urodzi, żeby było zdrowe, żeby było coś tam.
Aha, właśnie zastanawiałem, o co ci chodzi. W sensie, że obcy ludzie, tak? Po brzuszku. No co ty gadasz?
Wszyscy, wszyscy. I do małych dzieciaków są bardzo serdeczni, radośni, tolerancyjni, wyrozumiali, naprawdę. Yy, To jest taki, fajnie by było, jakbyśmy my, Polacy, nauczyli się tej serdeczności od nich w stosunku właśnie do takich yy, i do dzieci, i do kobiet w ciąży, i do osób starszych. Mają to...
No, to, to, to tu się zgadzam, absolutnie. No tak, no jakby ten szacunek, który, który bywa po prostu różny, yy, zawsze mogło być go więcej, aczkolwiek wiesz, no nie byłem nigdy kobietą w ciąży, yy, ale nie, jakie to jest uczucie, jak faktycznie, chyba że się szybko przyzwyczaiłaś, choć nie, bo w pierwszej ciąży byłaś tam, no nie? W Brazylii, no właśnie, w pierwszej, drugiej.
Tak, tak.
To jaki, jaki to był feeling, jak sobie wiesz, idziesz i już widać, że jesteś w ciąży i co, jakaś babcia do ciebie podeszła? W sensie, jakie to osoby podchodzą?
Nie, nie no, bo, znaczy nie no, bo uśmiechają się, ojej, a będzie chłopak czy dziewczynka.
Wiesz, o co chodzi właśnie?
I, i, i ja, nie, ale ja się, Boże, to był najlepszy czas, cała ciąża, potem po ciąży, laktacja i te wszystkie, wszystkie takie rzeczy, które nam się kojarzą raczej po prostu z horrorem.
Okej.
To w ogóle to było wspaniałe, bo ja nigdzie nie stałam w kolejkach. Brałam moje dzieci ze sobą <clears throat> wszędzie.
No tak.
Do drugiego roku życia, tak naprawdę do trzeciego.
Mhm.
Potem od razu zaszłam w drugą ciążę, więc ja miałam jakieś takie osiem lat, gdzie w ogóle nie stałam w żadnych kolejkach. Nie wiem teraz, czy zajść w ciążę, czy przejść na emeryturę. Co, co, co robię, żeby, żeby, znowu, żeby znowu nie musieć stać w tych niekończących się kolejkach.
Nie chcę, wiesz, nie chcę tutaj wymyślać, ale wydaje mi się, że są jeszcze jakieś tam odcienie szarości mimo wszystko w życiu. W sensie, ja wiem, że chodzi tylko o kolejki, nie? Ale to nie jest tak, że jedyne, co ci zostaje, to zajść w ciążę albo przejść na emeryturę.
No. No, to, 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 jest, to jest to.
A w Polsce co? Miała być godziny dla seniorów od dziesiątej do dwunastej, ale to już niedługo.
Wiem, Boże, idę do sklepu zawsze o godzinie dziesiątej. To jest niewiarygodne.
Naprawdę?
Nie, w ogóle, gdzie za późno?
Za późno wstajesz.
Ja ćwiczę wcześniej.
Rano ćwiczysz?
Ćwiczę, przy, ćwiczę.
A co ćwiczysz? O Jezu, to jest to pytanie.
O Jezu, no ćwiczę, no ćwiczę, no każą mi, no, znaczy nie, no bo po prostu Polska zimą, no muszę.
<laughs> Słuchaj, musisz wrócić do Brazylii, być ready, nie?
Polska zimą to jest koszmar. Ja naprawdę to tak podziwiałam, że wszyscy moi followersi mi pisali, um, Hanka, Boże, ty masz taką super energię, tak od ciebie czerpiemy, ja nie wiem, jak ty to robisz, że ty wstajesz o szóstej rano i biegasz i w ogóle.
No.
Ja tutaj, ja zapomniałam, jak to jest być w Polsce zimą.
Mhm.
Ja mam tak, jem i mam drzemki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tylko, tylko.
Mhm.
I po prostu jak i wybitnie.
Jesteś wybitnie aktywna.
I przycho- ja, no nie, no i po prostu poprosiłyśmy z moimi dwoma koleżankami trenera, żeby przychodził do nas codziennie na ósmą trzydzieści rano.
Teraz. Do chaty?
Tak, i dawał, i dawał nam rano codziennie godzinny taki wpierdziel, to po prostu ja widzę, że my między sobą patrzymy, która dzisiaj odwoła, żeby nie trzeba było ćwiczyć.
Co ty gadasz?
Jest ciemno, szaro, smutno. I ja podziwiam tych wszystkich teraz moich followersów, którzy właśnie ćwiczą w zimie, bo ja bym się tutaj, ja bym się tu po prostu położyła i zasnęła. To jest, trzeba, czas wracać.
Okej. A co robisz w Brazylii właśnie, jak... No bo z jednej strony można powiedzieć, że można tam, tam robić wszystko, ale wiesz, czy to są zajęcia właśnie jakieś, czy po prostu jakieś bieganie, tańce, wiesz?
Nie, ja się, ja się zapisałam na siłownię, która jest w ogóle takim family club teraz. <laughs> Tak, no, to jest tak naprawdę, to jest, to jest taka, to jest taka siłownia, gdzie w zasadzie można spędzić cały dzień, łącznie wsadzić tam dzieci, które będą miały zajęcia od czternastej do dziewiętnastej non-stop i tam, nie wiem, balet, judo, pływanie, odrabiać z nimi będą lekcje i tak dalej.
Co? Mhm. Mhm. No co ty? Mhm.
Oprócz tego, że pracuję, pracuję.
Tak. I to jest normalna praca poniedziałek, piątek.
Tak, tak, yy, tak, tak.
To mieszkanka. I inna. I ziemia. I przemyt kokainy. To nie ty, wiem. To ta stara anegdota.
Nie, to nie ja, to nie ja. Mm-mm. Nie. Yy, <clears throat> cicho. Miałaś nie mówić o narkotykach.
A poznałaś tą dziewczynę swoją drogą?
Którą?
No tą od tej kokainy.
No wiele ich było.
<laughs>
<laughs> No to nie jedna.
Okej.
Ja tam pomagałam wielu. No tak, no przecież ja chodziłam do więzienia normalnie, pomagać, sprawdzać, jak tam prawa humanitarne, czy nie są łamane i tak dalej, i tak dalej, więc to był trochę hardcore.
Okej. No tak, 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 tak.
No nie.
Mhm.
Siłownie są super. W Brazylii są siłownie na takim poziomie, że w ogóle, um, w sensie nie wiem, jakie są teraz w Polsce siłownie, bo są <laughs> zamknięte.
Nikt nie wie, jakie są.
Więc no nie wiem, nie wiem jak tam jest, natomiast na siłowniach w Brazylii no jest taki pełny full wypas i są różne, różnego rodzaju ćwiczenia cardio.
Są fajne. Mhm.
Na wszystkich w ogóle, moja siłownia ma też na przykład na dachu ma beach tennis i wol, beach volley i w ogóle tego typu rzeczy, więc, więc no jest wszystko, no więc jakby chce się ćwiczyć, chce się robić dietę, chce się, wszystko się chce, jest słońce, jest ciepło, wszyscy wchodzą cały czas półnago, więc trzeba mieć dobre ciało, bo jak nie, to, to nie.
Uuu.
No.
Czyli to jest ta motywacja.
No tak, no.
Wszyscy chodzą półnago, to po prostu...
No cały czas. Tam jakby nie przesadzają z używaniem zbyt dużej ilości materiału projektanci.
Taki kraj, dziwisz się.
No tak, nie no. Stąd też taka wolność seksualna u Brazylijczyków. W Brazylii są motele przecież.
Brazylia...
Motel to nie jest tak jak w, w Stanach, czy tutaj motel, to, to nie jest...
No. Czym jest motel w takim razie w Brazylii?
W Brazylii motel to jest, to jest, to jest miejsce, do którego się chodzi, żeby sobie bzyknąć.
Ja nie słyszałem. Na godziny? Naprawdę?
No pewnie.
Ale to czy taka jest w ogóle etymologia? W sensie tak się, tak się motel... No co ty gadasz?
Tak, to jest, to jest przyjęte. Kiedy motele mają największy <laughs> obrót? Od poniedziałku do piątku, między dwunastą a czternastą, czyli w przerwie na lunch, czyli w ogóle nikt się nigdy nie zdradza.
Znaczy... No. O.
No i te takie motele tam na, w São Paulo, to wiem, że wynajmują nawet na piętnaście minut pokoje.
Ale... Mhm.
W, czyli taki, wiesz, na szybciutko. <laughs> Raz, dwa, trzy i po sprawie.
Ja już tak chciałem ze smutkiem w oczach powiedzieć, a to można być dłużej niż piętnaście minut?
Wiesz, no tam, tam wannę masz, rurę.
<laughs> Naprawdę?
<laughs> Tak, no tak, no. No tak, tam jest wszystko. Tam jest wszystko, tam.
Okej.
To jest bardzo fajny, fajny system. Może można by go <laughs> wprowadzić w Polsce.
Mhm. <laughs>
Pomysł na biznes, kochani. Kolejny. No nie, no na przykład przy uniwersytecie, na którym ja studiowałam, jest motel, który daje piętnaście procent zniżki dla studentów.
Czy byłaś w innych e, krajach Ameryki Południowej?
Byłam.
Gdzie byłaś?
Byłam w Argentynie, byłam w Urugwaju, byłam...
O, to super, to masz porównanie.
No masz.
No i jak oceniasz tamte kraje względem Brazylii, którą kochasz, co udało ci się pokazać pięknie i w e-booku, i tu?
Brazylia, yy, Brazylijczycy są, to jest w ogóle, to jest w ogóle inny świat Brazylia. Argentyna i Urugwaj są, znaczy przede wszystkim Argentyna jest strasznie nadęta, jest, Argentyńczycy są, yy, no oni się uważają za lepszych, yy, za bardziej wyedukowanych.
No coś ty. Mhm. To, to Argentyna, a pozostałe kraje, w których byłaś?
Urugwaj, Uru, Urugwaj jest piękny, bardzo mi się podoba Urugwaj i to jest tak naprawdę, mi się on bardzo kojarzył z Polską na, na taką, z Juratą. Bo ja byłam w takim miejscu właśnie, nie pamiętam za cholerę, w jakie, jakie to było miasteczko, ale żeśmy tam pojechali, żeby promować jeden, jedno, jeden development tam.
A, czyli pracowo byłaś, okej.
I tam, tak, tak, tak. I tam było pięknie, bo, bo jest nad morzem i tam jest troszeczkę tak chłodniej i jest tak leśnie, tak jest dokładnie tak, jak jest na Helu w Juracie. Więc ja się tam czułam tak swojsko. Bo jest naprawdę super i, i, i Urugwajczycy są bardzo taki, tacy eleganccy i dobrze wychowani. I bardzo mi się to podobało, fajnie tam jest. Jeżeli chodzi o Ekwador, to byłam w Ekwadorze i dziwnie jest, no bo jedzą świnki morskie i, i w ogóle tak, tak, jedzą, jedzą.
Dalej? Nadal?
Są w restauracjach normalnie.
Naprawdę? O nie.
Można, znaczy, ja byłam na, w Ekwadorze, nie wiem, dziesięć lat temu, no ale cały czas wtedy jeszcze, no tak myślę.
No, dziesięć lat nie zmieniło tak dużo, nie? Raczej.
E, więc tam, tak, no i na, na Galapagos, gdzie To jest w ogóle inny świat. Jeszcze udało mi się poznać tego żółwia, który umarł, najstarszego. Zobaczył Hankę, powiedział, dobra, spoko.
To już... Nie, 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 powiedział, teraz mogę umierać.
<laughs> Kończę. Teraz w końcu mogę umrzeć, tak.
Teraz już mogę umrzeć.
Tak było.
<laughs> Czyli to jest ta Hanka, okej.
To jest, to, to ona. <laughs> No i byłam w, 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 w Chile byłam, ale to tylko tak na lotnisku. Ale to też dało się już poznać y, lokalesów, jacy są. I nie wyglądają na za miłych.
<laughs> Powiem tak, nie żebyśmy tu się obracali tylko w sferze stereotypów, ale czasem, ale czasem się udaje, absolutnie.
<laughs> Ale troszeczkę.
E, ale wiesz, jakby, czy, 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 czy spo, spośród tych krajów właśnie Ameryki Południowej, w sensie ty faktycznie e, po prostu czujesz, że ta Brazylia ci najbardziej pasuje, ale też równocześnie jest najbardziej faktycznie taka otwarta, radosna, szczęśliwa, kolorowa?
Tak, Brazylijczycy oni są...
Bo wiesz, kurczę, przecież to jest ten sam kontynent. Ja wiem, Brazylia jest wielka, to są wielkie kraje. Wiem, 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 to wszystko, no ale mimo wszystko.
Nie, to jest inna mentalność. To jest w ogóle inne podejście do, podejście do życia.
Niebywałe.
To jest e, bardzo, oni są bardzo wyrozumiali w stosunku do wszystkiego. W sensie jakby nie zrobiłeś tego dzisiaj, miałeś to zrobić, ale brzuch cię bolał. No po prostu nie zrobiłeś tego, brzuch cię bolał i koniec.
Brzuch mnie bolał. Tak.
No dobra, ale zrobisz to jutro. No zrobię.
Zrobię.
Okej. Jakby to jest na, na tej zasadzie. Jest dużo bardziej bezstresowo i poziom edukacji tam jest dużo niższy, dlatego osoby, które mają wyższe wykształcenie, um, bardzo często rozumieją to, że właśnie nie możemy, nie, mo, nie można traktować tych innych osób, które nie miały tyle szczęścia w edukacji, w sposób no taki poniżający. To przyjedź do Brazylii.
Bardzo robisz...
Przyjedź do Brazylii.
Ja bym przyjechał, ba- <laughs> ja bym przyjechał bardzo do Brazylii, ale wiesz, to teraz raczej się nie lata. Ale jak się będzie dało latać, to bardzo chciałbym przyjechać do Brazylii.
Jak to? A, no bo z Polski nie wylecisz.
No nie, no teraz nie, no wiesz, teraz w sensie...
Żadnej kwarantanny nie ma, robisz tylko test na kowida przy...
Ale ja nie chcę spędzać ilu? Ośmiu godzin, czy iluś tam w, w, w samolocie w maseczce, no błagam cię. Ja to wiesz, jakby to mnie...
Jaka tam maseczka? Nikt nie siedzi w maseczkach. <laughs> To samolot do Brazylii.
Jezus Maria!
To jest samolot do Brazylii.
Jezus Maria, to...
Nikt nie siedzi w samolocie do Brazylii. Nikt nie siedzi w maseczce, naprawdę, no.
Naprawdę? No to ile razy w covidzie leciałaś z Brazylii tu? Nie, raz.
Nie, tylko raz leciałam teraz, tak, mi...
W sensie przyleciałaś. A kiedy przyleciałaś? To było teraz przecież.
dziewiętnastego grudnia udało mi się jeszcze nie odbyć.
No ale to leciałaś do Polski, to nie byli ludzie w maseczkach?
No byli, ale tam, tam byli tak tam na wejściu do samolotu, potem już były nogi na suficie i w ogóle nikt się nie... No nie.